Codzienny horoskop astrologiczny, piętnastego lipca, wtorek. Dziś, moi kochani, dzisiejszy właściwie dzień może mieć w sobie sporo emocjonalnych zawirowań. I to od samego rana. Księżyc ustawia się nam dzisiaj naprzeciw Marsa, a to znaczy, że możecie poczuć się trochę rozdrażnieni, spięci albo po prostu zmęczeni ludźmi. Mars to planeta działania i złości, a w opozycji do Księżyca, czyli naszych emocji, daje efekt jak iskra na suchą trawę. Łatwo o spięcia, więc weźcie głęboki oddech i nie bierzcie wszystkiego do siebie. Natomiast wieczorem, moi drodzy, będzie już dużo lepiej. Księżyc tworzy piękny aspekt trygonu ze Słońcem, co daje właśnie piękne poczucie równowagi między tym, co czujecie, a tym, kim tak naprawdę jesteście. To jak zgoda serca z rozumem. Możecie poczuć większą jasność, tak, w codziennym życiu, możecie wrócić do siebie po porannych emocjach i dostrzec, co naprawdę jest dla was ważne. To dobry dzień na to, żeby pogodzić się właściwie z samym sobą. Jeżeli, moi kochani, czuliście złość, smutek albo żal, nie odpychajcie tego. Przyjmijcie to z miłością, a potem pozwólcie odejść. Wieczorem skupcie się na tym, co daje wam radość, ale też i taką ludzką siłę. Moją radą na dzisiaj jest to, abyście nie oceniali się przez pryzmat nastroju z rana, który będzie trudny, jak powiedziałem. Prawdziwa mądrość przychodzi, gdy potraficie uszanować każdy swój stan emocjonalny. Dzisiaj szczęśliwe znaki to barany, raki oraz ryby, a szczęśliwe liczby to dwa, jedenaście oraz dwadzieścia jeden. A jaki amulet na dzisiaj? Moi drodzy, ja Wam dzisiaj polecam karneol. Karneol wzmaga Waszą odwagę, ale też i pomoże opanować emocje. A myśl przewodnia na dzisiaj jest taka, abyście czasem zło-, abyście pamiętali, że złość to nie tylko serce, które nie umie powiedzieć, że boli. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie kanał. Trzymajcie się.